Witam wszystkich zainteresowanych badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dzisiaj chciałbym powiedzieć Wam coś na temat kosmogramu Beyoncé. Jednej z najważniejszych gwiazd popkultury, znanej ze swojej tytanicznej pracy, która przyniosła jej em, spełnienie marzeń, o których śnić mogą miliony. Marzenia i praca to są dwa motywy przewodnie kosmogramu Beyoncé i zobaczmy, co tam dzieje się u niej w planetach. E, rozrysowany przeze mnie kosmogram e, jest zaplanowany dla daty czwartego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy rok, dziesiąta rano, Houston w Texas, U S A. I teraz tak, zaczynamy od Słońca, bo wszystko zaczyna się od Słońca. Słońce jest em, energetycznym silnikiem, mówi nam, co nas karmi i gdzie spożytkowujemy swoją energię, którą sami produkujemy. I teraz tak, y, Słońce Beyoncé znajduje się w Pannie, co oznacza, że niezwykle ważne są dla niej rutyny, zwyczaje, e, oraz to, co jest repetytywne, zwłaszcza praca, którą musi wykonywać codziennie po to, żeby stawać się lepszą, po to, żeby się udoskonalać. Panny mają em, bzika na punkcie samodoskonalenia, stąd też potrafią być bardzo krytyczne. Co dalej? E, Słońce Beyoncé nie tworzy żadnych aspektów z innymi planetami, e, natomiast zwrócić trzeba uwagę na sektor, w którym się znajduje. Jest to jedenasty sektor, odpowiedzialny za hobby, za zainteresowania, e, również za mm, grupy społeczne, w których będziemy się obracać. E, I jedenasty sektor rozpoczyna się w Lwie. Lew odpowiedzialny jest tradycyjnie za Słońce, e, i wspólnie przypisane są sprawom związanym ze sceną, z rozrywką, z byciem wobec innych, z performowaniem. I teraz tak, sam fakt, że Słońce Beyoncé nie tworzy żadnych aspektów z innymi planetami, świadczy o tym, że dochodzi do pewnej izolacji, pewnej kondensacji energii w obrębie tego sektoru, w którym się znajduje. To znaczy wiele uwagi, wiele wysiłku będzie poświęcone właśnie realizacji swojego hobby, które siłą rzeczy będzie musiało stać się pracą przy takim ustawieniu Słońca, e, Słońca w Pannie, e, i w dodatku będzie to hobby związane ze sceną, z występowaniem przed innymi.
Co więcej, ten indywidualizm, który łączy i lwa, i pannę, i wodnika, wszystkie te trzy archetypy współwystępują w ułożeniu Słońca. Ten indywidualizm mówi nam o tym, że mamy do czynienia raczej z solistką niż z osobą, która miałaby występować w grupach. Stąd też nie dziwi nas to w ogóle, że Destiny's Child, pierwszy zespół, w którym występowała Beyoncé, był jedynym zespołem, w którym występowała Beyoncé. Bo to, czego ona potrzebuje, to tak naprawdę tłumu przed sobą i zespołu za sobą. Potrzebuje ludzi, którzy będą pracować na jej pomysły, na jej idee. Um, I taka też jest Beyoncé. Można ją kochać, można ją nienawidzić, ale tego rodzaju potencjał, a zarazem i ograniczenie wpisane jest w jej kosmogram. Dalej, kolejny element, na który zwracamy uwagę, to ascendent, czyli nasz wizerunek oraz to, jak działamy wobec innych. Ascendent Beyoncé znajduje się w wadze. W dodatku otoczony jest stellium planet i osobistych, i pokoleniowych, i transsaturnicznych, bo mamy tam i Wenus, i Plutona w ścisłej koniunkcji i ta koniunkcja będzie miała ogromne znaczenie dla tego, jak postrzegają ją inni, ale także od strony dwunastego sektora mamy Jowisza, Saturna i Merkurego. I teraz tak, połączenie Plutona z Wenus, zwłaszcza w wadze, daje niesamowicie uwodzicielski wizerunek. To nie tylko piękno, ale to również magnetyzm, to również umiejętność uwodzenia tłumów. Um, Trudno tego odmówić Beyoncé, trudno jej również odmówić świadomości tego potencjału, jaki jest wpisany w, w to, jak jawi się innym ludziom. Zresztą jako performerka posługuje się przede wszystkim swoim wizerunkiem po to, żeby sprawiać to mocne, silne, intensywne wrażenie. Wrażenie osoby, która wie, czego chce, wie, do czego dąży i wie, jak to osiągnąć. Ponadto planety otaczające ascendent od strony dwunastego domu, zwłaszcza Merkury, wskazują na to, że um, Beyoncé w sposób naturalny grawituje w stronę sztuki, bo już, zwłaszcza muzyki, już mówię, o co chodzi. Wenus i Waga to jest poczucie piękna oparte na harmonii, na pewnej równowadze, na balansie składników. Natomiast Merkury w dwunastym sektorze to jest iluzja budowana przez głos, budowana przez wypowiedź wokalną. Połączenie Wenus z energią dwunastego sektora daje nam niebywałe umiejętności w budowaniu emocjonalnych i duchowych światów poprzez wokal. I co jak co, ale nie można odmówić um, wokalnych umiejętności Beyoncé, które z racji mocnego usytuowania Słońca w Pannie cały czas udoskonala, cały czas nad nimi pracuje. Można nawet powiedzieć, że ma na tym punkcie obsesję, na punkcie tego, jak performuje samą siebie wobec innych. To ma być piękne, to ma być potężne, to ma być perfekcyjne. I teraz y, spójrzmy, jak usytuowany jest jej księżyc. Księżyc odpowiada za poczucie bezpieczeństwa, za to, gdzie będziemy czuli się najwygodniej. Księżyc jest usytuowany w Skorpionie, co oznacza intensywne przeżywanie siebie, swoich emocji, e, ogromną pasję wewnętrzną. W połączeniu z Uranem, który daje dążenie do niezależności za wszelką cenę, e, w drugim sektorze. I teraz łącząc te wszystkie elementy, em, poczucie bezpieczeństwa uwarunkowane jest posiadaniem tego, co moje, między innymi tym, ile uda mi się zarobić. Ale to również chodzi o posiadanie w rozumieniu mój talent, mój warsztat, to, co jest źródłem mojego zarobkowania, czyli również i wizerunek, bo księżycem włada Skorpion, a za Skorpiona odpowiada Pluton. Pluton znajduje się na ascendencie w koniunkcji z Wenus, która jest władczynią całego kosmogramu, czyli poczucie bezpieczeństwa opiera się również na tym wizerunku, który posiada Beyoncé. Bardzo wcześnie musiała zdać sobie sprawę z tego, że robi oszałamiające wrażenie na innych ludziach i dopóki jest w stanie wywołać ten efekt syreni, niemalże syreni efekt, bo tutaj jeszcze mamy sekstyl Neptuna, który jest iluzoryczny jak, jak morze, w sekstylu do Plutona i do ascendentu, to oznacza, że ten wizerunek może się zmieniać i bardzo często będzie grawitował w stronę idealizacji. To znaczy, dopóki jestem w stanie wytworzyć idealną iluzję, idealne wrażenie na swój temat, dopóty czuję się bezpiecznie.
I po co jest ta iluzja, po co jest ta idealna fasada? Po to, żeby ukryć swoje emocje, które są bardzo intensywnie przeżywane. Księżyc w Skorpionie to oznacza um, bardzo często emocje e, skrajne, e, które potrafią się drastycznie zmieniać, jednak są to emocje ukryte. Ludzie z takim ułożeniem księżyca zazwyczaj chowają je głęboko, głęboko w sobie. I jeszcze raz to powtórzę, bardzo ważne przy takim ustawieniu księżyca, przy tej skrajnej, intensywnej emocjonalności jest ten aspekt koniunkcji z Uranem, który wymusza w pewien sposób uniezależnienie się od tego, jak przeżywam świat, uniezależnienie siebie od tego, co się dzieje we mnie. Wtedy też jestem w stanie wytworzyć to poczucie bezpieczeństwa, które jest dla mnie niezbędne po to, aby realizować swoje plany karierowe. Bo Księżyc znajduje się w trygonie do medium celi odpowiedzialnego za karierę i za to, co po niej zostanie. Czyli im bezpieczniej się czuje, im pewniejsza jest swojego warsztatu i tego, co posiada, tym wyżej będzie się pięła w swojej karierze. Jeśli chodzi o przyszłość, to najważniejszym tranzytem, jaki czeka amerykańską gwiazdę, to jest superkoniunkcja Plutona, Saturna i Jowisza na samym początku czwartego sektora, który swoją drogą naturalnie władany jest w przypadku Beyoncé przez Saturna, czyli Saturn wróci do swojego domu. Czwarty sektor odpowiada za to, gdzie mieszkamy, za nasze sprawy wewnętrzne, emocjonalne, pochodzenie, a także za rodzinę, co oznacza, że sprawy rodzinne będą głównym przedmiotem zainteresowania, a i też pewnie trosk Beyoncé, wziąwszy pod uwagę, że zarówno Jowisz, i Saturn, i Pluton to są planety dosyć dużego gabarytu, które mm, zmuszą ją do konfrontacji tego, na kim może polegać, komu może ufać, co jest tak naprawdę fundamentem jej życia, bo czwarty sektor to jest również fundament, podstawa, na której wznosimy architekturę swojego życia. I ona będzie musiała skonfrontować się z podstawowymi problemami, z którymi boryka się Dajmy na to od siedmiu i pół roku co najmniej. Biorąc pod uwagę, że siedem i pół roku temu miał miejsce tranzyt Saturna przez jej ascendent, gdzie musiała doświadczyć pewnych problemów, trudności związanych z życiem osobistym, z małżeństwem, w konfrontacji z jej partnerem. Teraz te problemy wrócą i wymuszą na niej radykalne decyzje. Ciekawym zjawiskiem będzie również jej przejście z progresywnego Słońca z dwunastego sektora do pierwszego sektora, co oznacza, że w jakiś sposób Beyoncé wyjdzie z ukrycia. To jest dosyć paradoksalne i zabawne, bo oczywiście jest cały czas na e, świeczniku, jest na scenie, e, gromadzi tłumy przed, e, przed komputerami e, i na widowni, ale prawdę powiedziawszy zbyt wiele o niej nie wiemy, bo w wywiadach, o ile już jakiś udziela, jest dosyć powściągliwa i wykalkulowana, jeśli chodzi o jej wypowiedzi. Mam wrażenie, że za ten rok nastąpi jakieś odsłonięcie jej samej siebie, jakiejś prawdziwej twarzy, której jeszcze nie, jeszcze nie znamy. I to będzie wzmocnione jeszcze przez następny aspekt, jaki progresywne Słońce utworzy już za dwa lata, kiedy wejdzie w koniunkcję z urodzeniowym Plutonem, co oznacza transformację. I to taką transformację, gdzie stare będzie musiało bezpowrotnie odejść i nowe, zupełnie nieznane będzie musiało przyjść. Co się wydarzy za, twe, za te dwa lata? Sam jestem niezwykle ciekaw. I to by było właściwie wszystko, co mam do powiedzenia na temat Beyoncé. Co miesiąc będę starał się wrzucać interpretację kosmogramu znanej osoby. W zależności od tego, gdzie Słońce będzie znajdowało się, tego rodzaju kosmogram będę starał się zinterpretować. I tak jak w sierpniu interpretowałem kosmogram Roberta Lewandowskiego, który jest zodiakalnym lwem, teraz we wrześniu interpretowałem kosmogram Beyoncé, która jest panną, to w październiku będę interpretował jakąś wagę. Jeśli macie kogoś na myśli, ktoś Wam chodzi po głowie, kogo kosmogram chcielibyście zbadać, to piszcie w komentarzu i będę brał to pod uwagę. A tymczasem to wszystko i dziękuję za uwagę.